Jesteśmy na stoisku Asusa i teraz porozmawiamy o nowościach, jakie są na tegorocznym PGA.
Pokazujemy premierowo notebooka gamingowego ROG Strix GL502 na nowych grafikach 1070. Notebook jest gotowy na VR i też ten VR pokazujemy. Można skorzystać, zobaczyć, przetestować na aplikacji Horyzont Historii. To jest taka wycieczka po Warszawie kilka wieków wstecz.
Czyli każdy, kto chce, generalnie może sobie tutaj założyć cały headset i spróbować każdą grę, którą macie zainstalowaną.
To znaczy tutaj akurat gry z wirtualnej rzeczywistości, natomiast mamy też inne gry, na których można sobie też potestować, jak ten sprzęt pracuje.
Teraz zerkniemy, jakie nowości mamy, jeżeli chodzi o desktopy.
We współpracy z Bartkiem Niklotem Kurpiewskim zbudowaliśmy dwie mega wydajne maszyny. Jedną opartą na płycie Asus Rampage 5 Edition 10, dwóch kartach GTX 1050 Strix wersje podkręcone i 10-rdzeniowym procesorze Intel z najnowszej edycji Broadwell E. Mamy również komputer, który pracuje na trzech kartach graficznych GTX 1080 OC i wyświetla obraz na naszych najbardziej wydajnych gamingowych monitorach PG348Q.
Kiedy będą monitory dostępne?
Wszystkie produkty widoczne u nas na strefie są już dostępne w sklepach i wszystkie można zakupić w promocyjnych cenach lub bądź większość w x-komie w tym momencie podczas PGA. Na strefie Asusa możemy również zobaczyć po raz pierwszy w Polsce mechaniczną klawiaturę ROG Claymore z odpinaną klawiaturą numeryczną, którą możemy sobie przedstawić z prawej bądź z lewej strony.
Okej, jakie mamy dostępne przełączniki? Jakie kolory? Wszystkie czy?
Pełny Cherry Mix, tak.
Czyli Cherry Mix, czyli pełny wybór wszystkich kolorów.
Dokładnie w pełnych kolorów Cherry Mix klikalności, także każdy może sobie spersonalizować ustawienia klawiszy. Powiem więcej, ten kto ma płytę główną Asusa może sobie ustawić przyciski, że za jednym przyciśnięciem klawisza może podkręcić swój sprzęt, może zwiększyć obroty wiatraków albo sterować oświetleniem swojego sprzętu.
Czyli teraz zobaczymy premierową kartę graficzną.
Premierowo w Polsce i również jako jedyni na Poznań Game Arena prezentujemy najnowsze karty z rodziny Nvidia. Są to GTX 1050. Ten model to jest 1050 Ti Expedition. Będzie to karta graficzna w bardzo przystępnej cenie, dostępna już w sklepach od 25 października, także zachęcamy.
Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.